Szare hełmy błyszczą stalą, rytm podkutych nóg, twardo dudni bruk, hej, niech zmyka wróg. To szturmowcy drogą walą, śpiewa chłopców chór, w C K M-ów i P M-ów wtór, do boju Zośko, Zosiu, hej, Zosieńko, maszerować. Chodź, panienko, przecież idzie w bój. Tam przy świście kul, seryjką z P M-ów rytm tego refrenu wybijaj tak. Cóż, że czasem kula draśnie, cóż, że tryśnie krew, grzmi szturmowy śpiew, nasz bojowy zew. A gdy który śmiercią zaśnie, to przyjemnych snów. Spotkamy się jutro może znów, kolego Zośko, Zosiu, hej, Zosieńko, maszerować. Chodź, panienko, przecież idzie w bój. Tam przy świście kul, seryjką z P M-ów rytm tego refrenu wybijaj tak. Zosieńko, hej, panienko, na cóż próżne łzy? Wszakże z naszej krwi wolne wstaną dni. Wdziejemy znów z piosenką panterkowy strój i z zabawą, chociaż krwawą w bój. Kochanie Zośko, Zosiu, hej, Zosieńko, maszerować. Chodź, panienko, przecież idzie w bój. Tam przy świście kul, seryjką z P M-ów rytm tego refrenu wybijaj tak.
Piosenka Zośka o Zofii Jarkowskiej, harcerce Szarych Szeregów, dedykowana była żołnierzom legendarnego i bohaterskiego batalionu Zośka. Jeden z ostatnich z nich jest ponownie wśród nas. Tutaj widzę w pierwszym rzędzie. Major Jakub Nowakowski, pseudonim Tomek. Dobry wieczór, panie majorze.